Braun jest, jest tym takim PiS-em, tylko bardziej radykalnym, no i nieumoczonym w rządzenie przez te osiem lat, lat rządzenia, ale generalnie na tym nurcie takim góra-dół, no on rozumiem, że nigdy by nie, nie powiedział, że, że jego w idealnym świecie studia są płatne. To znaczy, to nie jest kandydat, który przekreśla socjalne obietnice Prawa, Prawa i Sprawiedliwości. Te, te sprawy raczej są tam milczeniem z, z obłożone czy traktowane, pomijane. Natomiast no, Mentzen zgarnia też niezadowolonych wyborców Koalicji Obywatelskiej trzeciej drogi, to znaczy tych, których przyciąga do niego nie, przyciąga do niego nie sprawy tam związane z tożsamością, z podejście do, do imigracji Ukrainy i, i tak dalej, tylko tych, których przyciąga sprawa niskich podatków i sprawa indywidualizmu, takiego skrajnego, to znaczy, że w ogóle nie ma się czym przejmować. No warto, warto posłuchać tego, co, co Mentzen powiedział w, po, po pierwszym odruchu w sprawie kawalerki Nawrockiego. On powiedział, że to w ogóle że to jakiś absurdalny kandydat, kto nie potrafi zagrać, zadbać, zadbać o swoje interesy, że, że on po prostu za, za bezcen swoją własność wynajął tam komuś i, i, i nie potrafił się o siebie się zatroszczyć. E, także to, e, to jest inna kategoria wyborców, znaczy oni są z boku od tej liny POPiS. No i oczywiście ta lina też słabnie, ale też słabnie ze względu na okoliczności, to znaczy na to, że w tej pierwszej turze można sobie na to pozwolić. Po drugie, że w tych wyborach prezydenckich, w których wiadomo, że się nie walczy się o realną władzę, tylko co najwyżej o władzę blokowania i, i to też właśnie w takiej procedurze, że mali nie mają żadnych szans. To w, w tej procedurze proszę zwrócić uwagę, że nie wystartowali liderzy dwóch największych partii, natomiast liderzy, jeśli chodzi o pozostałe partie, to w zasadzie no poza lewicą wystartował komplet liderów, realnych liderów tych partii. I, no i wtedy ludzie jednak wolą głosować na, na kogoś, kto ma realny wpływ na, na rzeczywistość, niż na kogo, który, kogoś, kto dopiero no, być może będzie miał, jak, jak, jak mu szef pozwoli.